Siemanko, niestety przegrałem zakład z oto tą straszną kobietą wypicie pół litra mleka i niestety poległem na końcu i teraz wymyśliła mi karę w postaci pomalowania mnie. Dobra, zaczynaj. Póki szybciej zaczniemy, to szybciej skończymy.
No zamykaj oko.
Jest. No jaki to kolor?
Zobaczysz.
Ja się boję. Ja pierdolę.
Matka cię nie pozna.
Dobrze, że tej nie ma.
Podnieś.
Oczy?
Oczy.
To mów. Nie włóż mi tego w oko.
<laughs>
Ale zaraz będę płakał. Czekaj. O kurwa. Ty mi to prawie w oko wsadzasz. O ja pierdzielę.
Gdzie? Tutaj, nie?
No nie wiem, ja to się nie znam.
Zamknij.
Na jaki teraz kolor?
Patrzysz.
O Boże, będę wyglądał jak ty.
I centymetracji.
Jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz.
<laughs> O Jezu. O Boże. Jak się pokażę. I teraz tak pomalowanym do tego. Do Reala pójdziemy.
Podobny do mamy, co?
Łzawie.
A drugie oczko?
Łzawie.
<laughs> Teraz usta jeszcze szminką.
O Jezu.
Czekaj, jeszcze cienie.
Nie.
Znaczy te.
Jakie cienie? O co chodzi?
Na policzki.
O ja pierdzielę.
Już miał kości policzkowe.
Boże. Bo ja już się więcej z tobą nie zakładam.
Widać, nie widać.
O Jezu. Boże święty. Nie macie jakiegoś lusterka, żebym mógł się zobaczyć, jak ja koszmarnie wyglądam?
No na koniec zobaczysz. Teraz róż.
Ile jeszcze tego?
Patrzysz.
Co to jest? Co to jest? Halo? Halo, co to jest? Co to jest? Ale co to jest?
Zobaczysz później.
Ja pierdolę.
Pokaż się bardziej.
Ale gdzie? Ale co to jest? Ja pierdolę.
Jak Merlin.
Co to?
Usta.
Jak Merlin.
Jak mam zrobić?
<laughs> Jak mam zrobić?
Ja.
Nie wiem właśnie jak. Ale masz suche, trzeba ten, chyba szminkę.
Mhm. No ja pierdolę.
<laughs>
Nie, nie, nie zakładajcie się więcej z kobietami nigdy. To jest straszne. O ja pierdolę, jaka czerwona.
<laughs> Otwórz. <laughs>
Oj chuj.
Jak ładnie.
Chujodnie, kurwa. Już? Ja pierdolę.
No pokaż się z każdej strony.
No to zrób ten.
Wsio?
Zrób tak, Bartuś.
<laughs>
Nie wiem, jeszcze chcesz coś dla mnie zrobić, czy nie?
<laughs> To ty chcesz.
I ładnie chyba już, co?
A tym nie? Tym, co brałaś do ust?
Tuszem nie.
Do ust.
Co?
Coś jeszcze.
Błyszczykiem? Nie, już nie.
Nie.
Ma nierówne usteczka.
To co? Specjalnie tak.
No nie wiem, ja to już bym chciał stop, a jak chcesz jeszcze się na nie powyżywać, to...
To idź ten, się przejrzyj.
Pokaż się do tego. Do światła.
Pójdźmy do kibla.
No idź tam za nim.
Jak ja wyglądam, bo jeszcze nie widziałem.
Nie, teraz za żółte jest. Do łazienki idźcie.
Ja pierdolę, chodź do kibla. To jest takie białe. Ja pierdolę, jak ja wyglądam. Oj chuj. Kurwa, co to jest? Co ty mi zrobiłeś na policzku?
Pieprzyk.
Oj chuj, a ja...
Jak Marilyn Monroe.
A jak to się zmywa?
To jest niezmywalne.
Tak. To jest niezmywalne?
No nie.
Ja pierdolę. Masz domestos?
<laughs> Tak.
A masz Cifa?
Jest tam do tego, do kibla właśnie.
Dobra, dobra, wyłącz to.
<laughs>
Ja pierdolę.
Nie no, chusteczki masz tam na górze. Daj mu chusteczki.
Nie dam mu chusteczek. Szkoda chusteczek. Na taką gębę.
Włączyłeś już?
Nie.
Nie?
To wyłącz.
Zmywaj.
Wyłącz to już.
Pokażemy, ile tego masz na tym.
To się zmywa?
Chusteczką zmywaj.
Kurwa, dlaczego to czarne coś się nie zmywa? Ja.
Chusteczko zmyj. Tam masz.
Tam masz chusteczki na górze.
Nawilżane. Zobaczymy, ile na chusteczce tego jest.
A chuj też się będzie?
Na chusteczce.
Ale to czarne. O, zeszło.
Pokaż się teraz.
Czekaj, bo jeszcze mam na oczach coś.
I znów chujowo.
Ja pierdolę.
<laughs> See you later.